Oto top trzy rzeczy, których prawdopodobnie potrzebujemy w Pet Simulator X, żeby grało się dobrze. Pet Inventor wymyślił na przykład giftboxowe nagrody. Co myślicie o tym, żeby w Pet Simulator X były takie nagrody za jakąś minigierkę, jakieś minigry, dodatkowe rzeczy, questy, dostawalibyśmy jakiś prezent za darmo. Patrzcie, i on by oczywiście kosztował coinsy, ale byli, byłaby możliwość, żeby dostać takiego giftboxa za darmo. Oczywiście no nie tak, żeby wyglądały, ale pety duchowe to coś, co myśleliśmy, czy ja myślałem na początku, słuchajcie, jak było, pamiętacie te przecieki dotyczące hardkorowego update'u, myślałem, że po prostu Dark Matter pety będziemy mogli robić z Dark Matter na hardkorowe, a tu się okazało, że hardkorowe pety to jest zupełnie nowa mapa i tak dalej. Natomiast tu co pokazuje ten, ten pan tutaj, Pet Inventor, popatrzcie, zrobić z Dark Matter będzie można było robić e, ghosty. I guess it's bad idea, ok, czyli fail. E, nowe coin, coin, coin pets, co to jest? Why not add some coin pets? Co to znaczy coin pety? That you can get from every egg, like with... Okej. Czyli są jakieś coinsowe pety. Increase the coin you get by... A! To jest spoko, czyli pety, które by zwiększały procent o dziesięć procent e, e, ten, ilość zdobywanych coinsów. Nawet spoko, chociaż po co wtedy by były enchanty, nie? To by było takie dziwne. To by było raczej dziwne i nieopłacalne. So, więc słuchajcie, no pomysły całkiem spoko. Ja bym jeszcze dodał do tego, słuchajcie, że fajnie by było, jakbyśmy mieli tutaj w Pet Simulator jakieś itemki do petów, jakieś ubrania, czapki. Jakbyśmy mogli levelować te pety, to, to jest naprawdę spoko by było i na pewno by tą rozgrywkę nam ulepszyło. Dajcie znać, co o tym myślicie. Do zobaczenia.